Czołem widzowie, seria z Ostrowa Wielkopolskiego rozwija się w najlepsze. Jest to piąty materiał, a będzie jeszcze 6. Będąc na miejscu, jak zawsze pytałem o polecenia i dzisiejszy Zahir pojawił się w nieco nietypowym kontekście. Ci, co mnie śledzą dłużej, to wiedzą, że byłem w tej sieci kilka razy, kilka razy i było średnio słabo, ale dzisiejszy lokal z Ostrowa z ulicy Kolejowej to podobno pierwszy lokal całej sieci Zahir, dlatego tam wpadłem. Pisaliście, że kiedyś, lata temu, cały Ostrów zjeżdżał się, by tam zjeść kebabika i ja to szanuję, a jednocześnie jestem ciekaw, czy zawsze w tym lokalu smakowało tak samo. Ostatnio Zahira wrzucałem z Torunia, było średnio słabe, ale od tej pory wprowadzili mięso kraftowe, wołowinkę. Powiem szczerze, zobaczyłem to, jak to wygląda, to nie miałem ochoty, a chciałem sprawdzić kurczaka, bo ostatnio jadłem kulę. Zachodzę na miejsce i z wszystkich lokali z kebabem z Ostrowa, w których byłem, to tutaj był największy ruch. Trochę poczekałem, bo około 12 minut, ale było to spowodowane tym, że ekipa robiąca cały czas była na obrotach. Jadłem dobrego kepsa w keps i kepsik, ale tam nie było tyle ludzi. Ciekawe, czy po publikacji filmików coś im wzrosło, ale to mówię w ramach ciekawostki, że w tym Zahirze było po prostu najwięcej ludzi. Kurczak ścinany przed podaniem, poprawny, taki 5 na 10, ale to, co mi smakuje w Zahirach, to ich mieszany sos, który jest słodki, ale smaczny. Małe rolo za 19,99, żeby tylko sprawdzić smak. I dziś nie będę dużo krytykował, bo podchodzę do tego punktu z szacunkiem. Placek ciepły, warzywa lekko zaparowane, ale da się zjeść i cieszę się, że byłem w pierwszym punkcie całej tej sieci. Kto tam jadł, jak wrażenia, co w ogóle sądzicie o Zahirze? Dajcie znać w komentarzu. 5 na 10, pozdro.